Jeszcze raz gratuluję 3-0 z Lechem Poznań, kiedy to rywali stawiano w roli faworytów, to kapitalne wyniki i co pan czuje po takim zwycięstwie?
Czuję dużą satysfakcję, aczkolwiek już myślę o meczu rewanżowym, bo to, co nas może zgubić, to pewność siebie przed tym spotkaniem. Nową historię zapisujemy w sobotę. Dzisiaj się cieszymy, od jutra rozpoczynamy operacja Lech Poznań we Wronkach.
Da się uciec myślą o tak dobrego meczu jak dzisiaj?
Znaczy, dzisiaj będzie na pewno analiza mniej rzeczowa, bo pod wpływem emocji. Jutro zanalizujemy to znacznie, znacznie bardziej na spokojnie, bardziej merytorycznie. Aczkolwiek bardzo się cieszę, że nasz model gry, jaki sobie przygotowaliśmy na to spotkanie, chcieliśmy podejść pressingiem średnim, wykorzystać pułap motoryczny naszych zawodników z przednich formacji, wciągnąć Lecha na swoją połowę i piłkami prostopadłymi bądź też przekątnymi wychodzić na czyste pozycje. Bardzo fajnie się to sprawdzało. Już w pierwszej połowie było takich kilka sytuacji, gdzie zabrakło detali bądź szczegółów, żeby zakończyło się to sytuacją 100% bądź też bramką, a w drugiej połowie to już się w pełni sprawdziło.
Legia pokazała dzisiaj taką stuprocentową moc, 100% swojej siły?
No cóż, na pewno ten mecz nam wyszedł, aczkolwiek ten mecz nie jest jakimś, no wiadomo, prestiż tego meczu potęguje jakieś emocje pozytywne po tym spotkaniu, aczkolwiek graliśmy mnóstwo bardzo dobrych meczy w fazie zasadniczej, o czym świadczą wyniki bądź dominacja rywali, a to jest pochodną tamtej pracy, ale teraz musimy od jutra się bardzo skoncentrować, żeby w następnym meczu tego nie zniweczyć.
Kogo by trener najbardziej pochwalił?
Całą drużynę i też rozmawialiśmy przed meczem, żeby to drużyna promowała jednostki, a nie jednostki promowały się kosztem drużyny i widziałem, że zawodnicy, którzy mają bardzo duży repertuar technicznych zwodów, nieszablonowych zagrań, grali na minimalnym procencie ryzyka, zwłaszcza w strefie środkowej, tam gdzie chcieliśmy przyspieszyć grę. W strefie trzeciej, tam pod bramką przeciwnika, oczywiście jest kreatywność, jest zabawa, bo muszą to mieć, jak chcemy mieć zawodników na jak najwyższym poziomie. Wyróżniam całą piętnastkę, jak również tych zawodników, którzy nie zagrali w tym meczu, bo byli z nami, na pewno będą potrzebni w kolejnym spotkaniu.
Jak bardzo pomogło 2000 osób na trybunach?
Bardzo, bardzo, bardzo. Graliśmy w dwunastkę, a nie w jedenastkę i to było dla nas super, super przeżycie. Widać było po zawodnikach, że zostawili nawet teoretycznie, można powiedzieć, więcej niż mieli. O taki kolokwializm się pokuszę, ponieważ widać było już po skurczach tych zawodników, że to ich naprawdę niosło. Bardzo dziękujemy kibicom, że byli z nami i super.
W sobotę we Wronkach pewnie będziecie musieli się zmierzyć z odwrotną sytuacją, bo wtedy to kibice Lecha przyjdą dopingować swój zespół i trudno będzie tak odwrócić rolę?
Na pewno nie będzie takiej jakości, jeżeli chodzi o doping Lecha Poznań we Wronkach, jaki miał miejsce na Łazienkowskiej. Frekwencji zapewne też takiej nie będzie, więc te role się o 180 stopni nie odwrócą, aczkolwiek musimy być przygotowani na różne sytuacje, zarówno na boisku, jak również zewnętrzne.
To jaki plan na rewanż z Lechem? Zagrać defensywniej, ostrożniej?
Cóż, zagrać skutecznie przede wszystkim. Wariant obierzemy jutro. Mogę powiedzieć w kuluarach. Na razie nie pokuszę się o jakieś głośne wypowiedzi na ten temat.
No, trenerze, ja chciałem jeszcze dopytać, czy nie martwi pana to, że od 80. minuty no, część pana, duża, znacząca część pana piłkarzy no, już opadła z sił?
Tak, martwi to, ponieważ zawodnicy są bardzo dobrze przygotowani motorycznie, aczkolwiek sezon jest długi. Oni grali bardzo dużo meczy. W ostatnim okresie graliśmy co 3 dni, więc czasu na regenerację było mało. To już są ostatnie, ostatnie spotkania, więc te nogi w końcówce odmawiały posłuszeństwa, ale tu jak wcześniej powiedzieliśmy, ten doping niósł tych chłopaków i dawali już z wątroby, więc to są młodzi ludzie i czasami chłodna głowa nie brała góry nad emocjami. Już nawet mogli troszkę się mądrzej poprzesuwać, zaasekurować, a jeszcze dawali się wszystko. Dziękuję im za to, ale z wiekiem będą bardziej kalkulować. Chcieliśmy oczywiście wygrać, ale każdy wynik bez straty bramki na własnym stadionie byłby dla nas istotny, bo teraz strzelając bramkę na wyjeździe Lech musi strzelić 5. To też jest znaczący handicap, ale naprawdę nie czujemy się mistrzami Polski na ten moment.
Pan spodziewał się większego oporu teraz po Lechu, no bo na pewno będą podrażnieni po takiej klęsce w stolicy.
Cóż, spodziewałem się bardzo, bardzo ciężkiego meczu. Widać było, że Lech ma dużą jakość indywidualną w niektórych zawodnikach. Początek meczu nie byłem w głowach zawodników z Lecha, ale troszkę chyba byli stremowani tym, co się działo na Żylecie. I cóż, nie spodziewałem się tak wysokiego zwycięstwa. Spodziewałem się dobrej drużyny, uważam, że to była dobra drużyna, ale my byliśmy jeszcze lepsi, dużo lepsi w tym meczu. Aczkolwiek to naprawdę jest spotkanie dwóch zdecydowanie najlepszych drużyn w Polsce.
Czego musi uniknąć pański zespół, żeby nie oddać tych trzech bramek przewagi?
Myśli, że już wygraliśmy, że już jesteśmy mistrzami Polski.
Z nami trener Dariusz Banasik. Rok temu pan prowadził Legię w starciach z Lechem Poznań. Te dwa zespoły różnią się bardzo i jak się w ogóle panu podobał ten dzisiejszy mecz?
No na pewno te dwa zespoły różnią się, bo tutaj wielu zawodników, którzy wtedy grali, już nie ma w zespole. Natomiast tak, no mi się bardzo dzisiaj mecz podobał. Można powiedzieć, że chłopaki zrobili to, czego my nie zrobiliśmy w tamtym roku, bo przy wyniku 2-0 straciliśmy bramkę, potem straciliśmy drugą, skończyło się 2-2, natomiast tutaj przy wyniku 2-0 zespół Legii bardzo fajnie odpowiedział, jeszcze strzelił trzecią bramkę, mógł strzelić czwartą i można powiedzieć, że wykonał zadanie w 100%. Także może wnioski były wyciągnięte z zeszłego roku, dużo lepsze. Ja się cieszę, emocjonowaliśmy się ze wszystkimi tutaj na trybunach i naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik.
Jest ktoś, kto panu zaimponował w tym zespole?
Mi się najbardziej podobał Rafał Makowski, powiem szczerze, bo uważam, że to jest pozycja dla niego w środku pola. Naprawdę miał bardzo dużo przechwytów, bardzo fajnie tutaj solidnie grał, oczywiście linia obrony też bardzo fajnie. No i końcówka pokazała, że Hołownia jak poszedł do ataku, no to był nie do zatrzymania. Jeszcze jakby strzelił tą drugą bramkę, no to już by było takie, można powiedzieć, przypieczętowanie jego bardzo dobrej gry. Także mniej więcej można powiedzieć tych chłopaków bym wyróżnił.
Tak się mówiło, że to Lech może być faworytem tego spotkania. Dzisiaj na boisku zupełnie, zupełnie inaczej to wyglądało.
No, może niektórzy mówili, natomiast ja byłem na spotkaniu Polonia-Lech, gdzie Polonia wygrała. Byłem też na spotkaniu tutaj Legii z Górnikiem Zabrze i tak patrząc okiem trenerskim dawałem 60% szans Legii, a 40% szans Lechowi, bo uważałem, że mamy zawodników lepszych, mocniejszych fizycznie, lepszych motorycznie. No i ten dzisiejszy mecz na pewno to potwierdził.
Legia nie wypuści już tego zwycięstwa w lidze?
No, wydaje mi się, że 4-0 to nie ma takiej opcji, ale 4-0 na wyjeździe, żeby Lech wygrał. Nie ma takiej opcji, żeby... Aha, 3-0 jeszcze dogrywka może być, no tak. Nie wypuści, to mi się wydaje, że są za bardzo zawodnicy już doświadczeni. Niektórzy grali w Ekstraklasie, niektórzy grali w trzeciej lidze i powinni tam po prostu pojechać spokojnie, grać i wydaje mi się, że już mistrza mamy po prostu.